Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam, dzisiaj już jest sobota, jesteśmy u mnie w pracowni. Jak widzicie, ja tutaj składam ostro ule. Zrobiłem już wszystkie fronty do uli. To jest ta część tutaj. Tutaj mamy taki ul, który jest wstępnie pomalowany. Zobaczcie, ile tych frontów wyszło. Tutaj mamy jedną kubkę. Tutaj mamy trzy. Raz, dwa. Tam z tyłu jest trzecia. No i jeszcze mamy kubki tam z tyłu. Tak więc wszystkie fronty są zrobione. I za niedługo zabieramy się za rozklejanie boków. I będziemy robić boki i będzie taki nam gotowy ul wychodził. Coś takiego. Tak więc to już dzisiaj. Dzisiaj już będziemy to próbować robić. Ale jeszcze przed tym dzisiaj puszczam z pierwszą serię matek. Więc idę do ula, muszę znaleźć matkę, wyciągnąć ją. Później za jakiś czas pójdę wstawić pobrudzone miodem miseczki matecznikowe. Później Wam pokażę na beleczkach. No i następnie zabieram się za przekładanie larw. Tak więc to będzie dzisiaj. Nie wiem, czy to będzie w tym odcinku, ale na pewno będę to robił. Więc jest tego, nie? Całkiem sporo. A jeszcze tutaj są, zapomniałem pokazać. Ich jest około 400, nie około, ich jest 400. Z tym, że kilka uli mamy już złożonych. Dzisiaj mam nadzieję, że pogoda dopisze, w ogóle zrobiłem takie zacieki. Mam nadzieję, że pogoda dopisze i będę mógł sobie spokojnie... Sklejają się. Będę mógł sobie spokojnie wyjść i je farbą maznąć. Zobaczymy, czy się uda. Ja na pewno będę próbował. Dobra, ja się zabieram za ubieranie kombinezonu. No i lecę na pasiekę. Właśnie, jak już się ubieram, przedziurawiłem siatkę w kombinezonie, w tym drugim. Pamiętacie, jaką tam miałem górę? Inną. Tutaj mam, tym razem kupiłem okrągły welon. Mam nadzieję, że będzie lepszy. Chyba będzie lepszy, bo jest troszeczkę ciężej dotknąć do twarzy tą siatką. Też się da, ale wydaje mi się, że jest to o wiele cięższe do zrobienia. Wydaje się spoko. Tak więc musiałem domówić sam welon, ale jeszcze na zapas kupiłem sobie jeszcze jeden kostium i chyba jeszcze... Aha, i jeszcze jeden welon. Tak więc mam jeden welon jakby zapasowy, on będzie takim troszeczkę welonem dla Arlety. A ja będę gdzieś tam chodził już w tym, on już jest wybrudzony. I to tak dosyć mocno, gdzieś tam człowiek, kurde, na czworaka czasami musi wskoczyć i się mocno pobrudzi, ale mam zamiar go też niedługo wyprać, z tym, że trzeba go górę trzeba ściągnąć. Ale fajne, nie? Co powiecie?
Spoko? <laughs> Już jesteśmy, ja sobie muszę odetkać te dziurki, bo przez te dziurki to się nie za bardzo chce nam później palić w tym podkurzaczu. Jeśli nie ma tego cugu, chociaż trochę już odpukam, będzie o wiele lepiej. A tutaj mam coś jakby ala wytłaczanka od jajek, to jest ogólnie od farby. Tak była zapakowana. No i zamierzam sobie dzisiaj to użyć, zobaczymy, co się będzie działo. Do rodziny, do której dzisiaj idziemy, to jest potworna rodzina, killery, naprawdę. Wybrałem tą rodzinę dlatego, bo chcę się jej po prostu pozbyć, więc one są opakowane czerwiem, pierzgą, wszystkim, po prostu wszystkim. Dlatego też tą rodzinę wybrałem, żeby po prostu ona wychowywała mi matki. Tak więc będziemy tam zaraz szli, no i to będzie walka o życie. Dobra, muszę sobie dobrze odkurzacz rozpalić. Uwierzcie mi, że te pszczoły w tej rodzince to jest jakaś pomyłka. Dlatego też je typuję do wychowywania, no bo mówię, pozbędę się przy okazji. Później je rozwalę na... Już jest ich na wylotku pełno. Tak więc rzadko kiedy tak robię, ale tutaj tak zrobię. O, już mi walą rękawice, zobaczcie. Tutaj im nawalę do wylotka dymu. Tu też jest bardzo ciężko matkę znaleźć w tym ulu. Podejrzewam, że jakaś czarnula. Dzisiaj też wieje wiatr. O, już patrzcie, co się dzieje. Już od razu atak. Nie wiem, czy to wy to widzicie. Widać. Ciemna angielska pszczółka. Bardzo sympatyczne one są. No, też jak tak na dymie będzie ciężko znaleźć matkę, bo... Ale no, żeby z nimi pracować muszę. Im naprawdę dobrze pierdyknąć. Rodzinka jest dopakowana. To chyba tylko na dwóch ramkach nie ma czerwiu. Dobra, więcej nie walę już, bez przesady chyba, nie? To są te dwie ramki, ja sobie je tak wczoraj odłożyłem, żeby... To są dwie takie ramki. I tutaj jest ramka, on akrop w ogóle poleciał. I tutaj jest ramka, którą już tam odbudowały w jakimś tam stopniu.
Ona też ma kilka dni, ale mogłyby więcej, ale no, jak tyle odbudowały, nieźle. No i ogólnie rodzinka jest naprawdę spoko. Pewnie wy zobaczycie matkę przede mną. To jest w ogóle ramka chyba, tak, to jest ramka z larwami i tak dalej. No i co, będę teraz szukał, starał się znaleźć tą matulę. Jakoś. Jakoś będę próbował ją znaleźć. Nie wiem, jak ja to zrobię. Jeżeli jej teraz nie znajdę, to po prostu zrobimy przez kratę odgrodową. Będziemy próbowali ją odcedzić. Znaczy sypiemy pszczoły, czerw damy do góry i niech sobie tam idą. Wolałbym tak nie robić, ale możliwe, że będzie to jedyne wyjście. Próbuję ją znaleźć. Strasznie wieje, kurde, no nienawidzę takiej pogody. A tutaj ja mam tą pasiekę na odsłoniętym polu. Zobaczcie w ogóle, jakie fajne, jaki ładny wianek tutaj jest z pokarmem. Naprawdę mają wszystko, pierzgę, czerw, wszystko, czego potrzebuje rodzina. I to jest dobra rodzina, jeśli chodzi o takie, o jej siłę <clears throat> na tą porę roku. Ale no takich zabójców to ja nie potrzebuję. Tu jest bardzo dużo młodej pszczoły już. Tak więc jak damy tutaj miseczki, to one to ładnie powinny wychować. Chyba że taka wredna pszczoła jakoś gorzej to robi, nic o tym nie wiem. Tutaj mamy jajka. Jest mała szansa, że spotkamy matulę tutaj. Też jak taki wiaterek wieje, on jest lekko chłodny, to one się tak skupiają i ciężko jest tą matkę często znaleźć. Ona tutaj nie jest zaznaczona, bo to jest jakaś dzikuska. Jakaś lokalna dzikuska. Próbuję zlokalizować na tej ramce, bo jest duża szansa, że gdzieś tutaj jest. Ale będę musiał się poddać, jeśli chodzi o tą ramkę. I lecimy dalej. Ale walą w kapelusz. Masakra. To z takimi rodzinkami się przyjemnie nie pracuje. Sprawdzimy sobie palcami, sobie czy trzeba podchylać. Ona może być wszędzie. Może być też na ścianach ula, może być wszędzie. Tak naprawdę to nie ma. Nie jest tak, że musi być na ramkach. Może być też jakaś mała. Powiem wam, że ja jej chyba nigdy nie widziałem. To jest jakaś późna matka z tamtego roku.
Dobra, próbujemy lokalizować dalej. Kolejna ramka. I tutaj też mamy jajka. Ja mam nadzieję, że tu ją znajdę. Dobra, wiecie co, ja zatrzymam, bo to będzie bez sensu. Ja zatrzymam i jak znajdę, to Wam nagram dalej. Udało mi się diablicę znaleźć. W tej chwili ta rodzina jest bezmateczna. W tym czasie, gdy ta rodzina jest bezmateczna, ja idę sobie już stąd. Idę sobie przygotować miseczki matecznikowe, to znaczy idę sobie je wysmarować miodzikiem. Wysmarujemy je miodzikiem. To nam zajmie troszeczkę. Ta rodzina za chwilę się skapnie, że jest bezmateczna. Widzicie, te pszczoły odprowadzają jeszcze, kurde, parę ładnych metrów od pasieki. I to jest ten ul. To jest właśnie ten ul. Ale przyda się na wychowywanie. I teraz mój plan jest taki. Wrzucamy tam aż 3 ramki, chyba po 28 mateczników na każdej. Wysmarujemy je miodem. Tam jest mnóstwo młodej pszczoły, więc powinny dać radę całkowicie, całkiem dużo ich odciągnąć. Zobaczymy zresztą, tego tak naprawdę nie wiemy. To zależy od rodziny, zależy od wszystkiego tak naprawdę. Od rodzaju tej pszczoły, która tam jest. Więc my idziemy sobie wysmarować miseczki. Aha, i teraz jaki jest plan? Plan jest taki. Czekajcie, muszę gdzieś to położyć, żeby było w miarę mnie widać. Ale w tym czasie będę się rozbierał. Plan jest taki, że wrzucamy te 3 ramki z matecznikami. Odciągną nam tyle, ile odciągną. One później idą do inkubatora, który Wam wcześniej pokazałem. A tam puścimy następną porcję matek. Może dołożymy im jeszcze czerwiu, zobaczymy, czy będzie potrzeba, czy nie taka. Dołożymy im następne miseczki matecznikowe. No i one odciągną kolejne matki, tylko że one już zostaną w tym ulu i on będzie robił za inkubator i one między innymi, ta rodzina dostanie już nową matkę właśnie z tego rzutu lub po prostu zostanie rozbita na wiele małych jednoramkowych odkładów. Zobaczymy, w jakim stanie będzie ta pszczoła, ile jej tam będzie i tak dalej. Dobra, i witam Was z powrotem. Już jesteśmy. A więc co ja tutaj robię? Ja biorę miodzik, rozpuszczony słoiczek z rozpuszczonym miodem. Taki miodzik się zostawia gdzieś przy ciepłym. I teraz sobie muszę przelecieć przez wszystkie miseczki. Troszeczkę je tym miodem obazgrać.
Najlepiej na samym dole, żeby to doszło. Żeby troszeczkę, żeby ta pszczoła po prostu weszła i wyczyściła. One teraz w tym ulu tam już się zaczynają dowiadywać, że matka psiąkła. Bezpowrotnie. Tak więc bardzo dobrze. Dobra, ja zrobię te wszystkie miseczki i widzimy się za chwilkę. No i trzy ramki wylądowały. Mogłem je troszeczkę bardziej dać na środku i możliwe, że jeszcze tak zrobię. Przesunę je troszeczkę. Tu jest ramka, tu jest ramka z odkrytym czerwiem i tutaj jest młody czerw, wygryzający się czerw tak po bokach, żeby było blisko. Ale ja jeszcze je troszeczkę przesunę. Myślę, że taka konfiguracja jest troszeczkę lepsza, troszeczkę bardziej na środku. No i tak zostaną. Zostawiamy je tak na minimum 2 godzinki, godzinkę. No i później zabieramy się za przekładanie larw. Dobra, mamy rameczkę z larwami. Tutaj różny wiek jest, ale bierzemy się za przekładanie. Dobra, i będziemy się brali za przekładanie, z tym, że najpierw sobie przygotuję nóż, którym zetnę sobie komórki lekko. Teraz muszę znaleźć, gdzie tu jest taka larwa, która mnie interesuje najbardziej. Ojej, miód ścieka dosyć mocno. Dobra, coś tu mamy. Tutaj mamy po tej stronie. Nie ciężka ramka. Ogólnie ścinam sobie komórki, żeby było łatwiej te larwy wyciągnąć. Przerąbane jest bez ścinania. I teraz moje narzędzie. Troszeczkę nieprzygotowany jestem, kurde. Troszeczkę nieprzygotowany jestem. A miodzik odłożyłem na miejsce niepotrzebnie. A nie, miodzika nie potrzebuję, bo miodzik mamy w plastrze. Sobie używam świeżego nektaru. Jakimś mistrzem nie jestem w tym. Widziałem, niektórzy są o wiele szybsi. Chyba nie udało mi się. Dawno tego nie robiłem teraz. W miarę łatwo się przekładają, nawet z tych nierozwalonych, powiem wam.
Papugi. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Jak się już raz dotknie, coś nie pójdzie. Najlepiej taką larwę zostawić. Powiem Wam, że z tym telefonem nie najlepiej mi się to robi. Od razu czuję różnicę, że coś trzymam. Miodziku sobie maczamy. Dobra, ja bez telefonu, bo to będzie za długo. No i co, matki wrzucone. Tego już Wam nie nagrywałem, bo czas się strasznie dla mnie liczył, więc nie było sensu tego nagrywać. Ja za chwilę się rozbieram i biorę się za dalsze składanie uli. Mam nadzieję, że odcinek, kiedyś spróbuję nagrać taki odcinek dokładny, czyli pokazanie tych larw, jak przekładam, wszystko jak robię bardzo dokładnie. Dzisiaj tylko tak po łebkach po prostu chciałem pokazać tylko, że to po prostu robię. Dobra, ja się z Wami żegnam, składam ten odcinek, zostawcie coś po sobie pod tym filmem. Do zobaczyska, hej!